W niedzielę usłyszeliśmy proroka Jana Chrzciciela, który mówił do nas: nawracajcie się. Wczoraj w tej dynamice naszych rekolekcji tegorocznych, adwentowych, poruszyliśmy bardzo trudny temat, zwłaszcza w tych czasach. Jeszcze dla naszych rodziców temat Kościoła nie był tak trudny jak dla tego pokolenia. Za każde brzydkie określenie Kościoła dostawało się od dziadków, rodziców w twarz. Nie wiem, czy takie czasy pamiętacie, ale matki często tak traktowały każde niepotrzebne słowo wypowiedziane w stronę Kościoła. Powiedzieliśmy sobie, że jest to miejsce, przez które się zbawiamy. Powiedzieliśmy sobie, że jest to przestrzeń, w której odnajdujemy Chrystusa obecnego właśnie w sakramentach, poprzez sakramenty święte. To jest bardzo ważne, żeby tę przestrzeń gdzieś odkrywać i przy ich pomocy właśnie wędrować w życiu do spotkania z Panem. Dzisiaj chciałbym posunąć nasze rozmyślanie, bo to nie wyczerpuje jeszcze tego tematu związanego z nawróceniem, bo my musimy dojść do źródła, do tego, który ten Kościół tworzy i który, o którym mówi Pismo Święte, że Kościół dla niego jest oblubienicą. Przepiękna księga Starego Testamentu, pieśni nad pieśniami, która opisuje historię miłości międzymałżeńskiej, można powiedzieć. To jest tak, taki wyraz właśnie opisu nieudolnego, bo człowiek nie wie, jak tę miłość opisać. Zresztą wszyscy mistycy więź Chrystusa z Kościołem opisują, porównując do więzi małżeńskiej. Niesamowite, jak bardzo ten wyraz odnajdują właśnie w tej przestrzeni. Ale zanim dojdę do konkluzji, którą właściwie już powiedziałem, że będzie to dzisiejsza katecheza o źródle, czyli o Chrystusie, o Bogu, który do nas przyszedł i na którego czekamy w naszym adwentowym Maranata, chciałbym troszkę refleksji takiej uprzedzającej teraz poczynić na ten temat. Moi drodzy, pewnego razu Pan Jezus wziął swoich uczniów, zaprowadził w okolicach Cezarei Filipowej, czyli tam jeszcze dalej w stronę Libanu, idąc na samej granicy praktycznie Galilei, już tam się kończyła, kończyła Palestyna. Przywołał ich i do nich pyta się ich: słuchajcie panowie, za kogo ludzie mnie uważają?
jako Jezus Chrystus. A mówią apostołowie wtedy, znamy tę historię przecież z Ewangelii, jedni mówią, że jesteś Eliaszem. To jest bardzo ważne porównanie, bo Eliasz był najpotężniejszym z proroków, więc już bardzo, bardzo wysoko stawiają Jezusa. Inni mówią, że Mojżesz, że któryś z proroków, a Pan Jezus zacieśnia to pytanie, konkretyzuje i pyta się ich wprost. A wy za kogo mnie uważacie? Jeżeli wczoraj zadałem wam kwestię ćwiczebną do rozmyślania w ciągu dnia, czy kochasz Kościół, czy modlisz się za kapłanów, też tych, którzy może gdzieś gubią się w swojej posłudze, czy masz w sercu właśnie, odnajdujesz miłość do Kościoła, to dzisiaj, gdyby na końcu zapomniał to zadanie wam na dzisiejszy dzień zadać w ramach naszych rekolekcji, to zapamiętajmy sobie to pytanie Jezusa jako skierowane nie do apostołów, ale do nas, a właściwie do mnie, każdy osobno. A wy za kogo mnie uważacie? A ty za kogo mnie uważasz? Ale co ksiądz mówi? No przecież ja jestem osobą wierzącą od lat. No jak ksiądz może takie pytanie? Proszę sobie to pytanie postawić. Od odpowiedzi na to pytanie zależy bardzo wiele w naszym życiu. My musimy sobie na nowo uświadamiać no to, co nam odpowiedź przyniesie. Nie będę za was odpowiadał. To jest bardzo ważne pytanie, od którego się zaczyna tak naprawdę wszystko. Tak jak traktuję Jezusa Chrystusa i, i tym, kim On dla mnie jest, tak później wygląda całe moje życie religijne. I nie jest to takie proste również w naszym Kościele. Nawet jeśli nie mówię to do tych, którzy powinni to usłyszeć, to zróbmy sobie taką refleksję yy, trudności, jaką znajdowali Żydzi w odpowiedzi na to pytanie, a wy za kogo mnie uważacie, za kogo uważają mnie ludzie. W czasach Jezusa było wiele frakcji przygotowujących się do tego, by przyjąć Mesjasza. Oni byli naprawdę na to przygotowani. Tyle, nawet nie set lat, ale tysięcy lat, ze dwa tysiące, jak nie więcej, albo słownie od Abrahama, albo już później stopniowo zapisywali w swoich księgach Starego Testamentu takie punkta, które miały pomóc im w zrozumieniu, kim jest Mesjasz, kiedy przyjdzie, żeby rozpoznali go. Nawet dzisiaj Czytaliśmy i w tych ostatnich dniach siostra też nam czytała fragmenty z księgi proroka Izajasza. One są właśnie takimi fragmentami, które opisują przyjście tego Mesjasza. Jak się przeczyta tam po czterdziestym ósmym rozdziale fragmenty u Izajasza, to opisana jest cała męka. Zachariasz <clears throat> dwieście lat przed Chrystusem zapowiada, że urodzi się Zbawiciel w Betlejem, a ty Betlejem, miasto ubogie i tak dalej. Panna porodzi syna w jedenastym rozdziale Izajasza, sześćset lat przed Chrystusem. Nawet w Księdze Rodzaju jest mowa, że przyjdzie niewiasta, która zgładzi łeb wężowi, trzy szesnaście bodaj, i jest tam jakby protoewangelia, czyli zapowiedź ostatecznych czasów, że niewiasta porodzi syna. Rodzi się Jezus i oni go nie rozpoznają. Wypędzają Józefa i Maryję z gospody. A się ktoś tam wałęsa. Idźcie tam do groty, tam może miejsce znajdziecie, a potem go krzyżują po trzydziestu trzech latach od narodzenia. W czasach, powtórzę się, Pana Jezusa było wiele frakcji, które przygotowywały się religijnie, społecznie na Mesjasza. Oni do dzisiaj czekają na Mesjasza. Tylko popatrzcie, jak nieraz w telewizji są relacje z modlitw Żydów przy murze płaczu. To jest ten kawałek, który został po dawnej świątyni. Ile tam jest tęsknoty i pragnienia i przywoływania Mesjasza. Nie przyjęli Jezusa Chrystusa, bo nie odpowiadał ich wyobrażeniu o Mesjaszu. Jak to Bóg, już powiedziałem na którejś z katechez tam w niedzielę, na tych konferencjach naszych, na tych naszych rozważaniach, że to, co mi ten muzułmanin, przepraszam, że się powtarzam, zapytał, jak ty możesz wierzyć w Boga, który sika w pieluchy? No właśnie ten Bóg mnie zainteresował. Ten Bóg jest dla mnie Bogiem, który mnie zainteresował, że jest tak kruchy, tak bezradny jako dziecko przyjdzie za te trzy tygodnie tutaj w znaku Bożonarodzonego święta, jak będziemy się radowali. Jednym z tych ugrupowań, które nie rozpoznawało e, przyjścia Mesjasza w sposób właściwy. No zacznijmy, tam wybiorę, powiedzmy od zelotów, Zelos. Szymon Gorliwy prawdopodobnie z apostołów pochodził z tego ugrupowania, a też mówią, że Barabasz również mógł pochodzić od zelotów. Zelos, czyli gorliwy, to była taka grupa polityczna, która wyobrażała sobie, że Mesjasz będzie wyzwolicielem politycznym spod okupacji rzymskiej. Nosili w połach swoich płaszczy krótkie miecze, które nazywano sikka, gotowi do tego, jak Mesjasz się pojawi, to oni się rzucą na Rzymian i po prostu uczynią Izrael wolnym i wyniosą ponad niebiosa, możemy powiedzieć, jako wybrany naród z tym właśnie Mesjaszem, który przyjdzie królować. Drugie <clears throat> z ugrupowań, żeby jakoś jeszcze okrasić tutaj to nasze rozważanie tą mnogością oczekiwań ludzkich co do Mesjasza i w ramach odpowiedzi, za kogo wy mnie od, e, uważacie, to byli Esseńczycy. Do dzisiaj Sadyby, e, jak będziemy na pielgrzymce kiedyś, to zwróćmy uwagę przy Morzu Martwym pozostałości po Esseńczykach. Oni nawet na dwóch Mesjaszy czekali i to był Mesjasz, który miał przyjść tylko do tych wspólnot. My wiemy najlepiej, kim on jest, on będzie dla nas taki Bóg getta, tamten Bóg polityki, a ten Mesjasz Mesjaszem getta. Faryzeuszów znamy już, jeśli po nich sięgniemy. Ci z kolei byli prawymi ludźmi, ale utożsamiali Mesjasza z prawem. Jak dotkniesz się poganina na rynku, zaraz musisz umyć ręce. A czemu ty uzdrawiasz w szabat? Ciągła pretensja do Jezusa. Chłopina z uschłą ręką uzdrowił go, dał mu życie. W szabat nie wolno tego robić. W ogóle nie widzieli człowieka, tylko prawo. A kobieta chora na krwotok czterdzieści lat, nie dająca sobie rady z organizmem swoim, ileż to kobiecisko się musiało nacierpieć. Uzdrawia ją, daje jej ulgę trochę w tym wszystkim, w tym całym jej życiu. Uzdrawiasz szabat, kim ty jesteś? No właśnie.
Co sugeruje, jeśli ktoś nie złapał, dlaczego niby mówię o Żydach, ale myślę o Kościele, o naszym Kościele, tym, który mamy kochać. To wczoraj żeśmy sobie wyraźnie powiedzieli, tym grzesznym Kościele, że i my możemy być trochę zelotami i możemy definiować Jezusa Chrystusa, Jezusa Chrystusa politycznie. Silny, przyłoży niewierzącym. No, taka może być odpowiedź. Albo u nas, albo u tych, których znamy, jak obserwujemy ich sposób wiary i to, jak wyrażają się o Chrystusie i o Kościele. Twierdza obwarowana, mocarny, silny, mszczący się. A nie może być tak, że należąc do wspólnot religijnych gardzimy innymi, bo to do nas tylko przyjdzie, bo należymy do tej wspólnoty. Ona jest wyjątkowa, lepsza od innych. Nie może pycha się ulokować w pozornej pokorze. Naj, najwredniejszy wyraz pychy to jak udaje pokorę. No dzium, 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 a dzium, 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 a jaki to ja, dzium, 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 już lepszego nie ma ode mnie. Tylko ja mam Jezusa. A ten śmieć z tyłu i ten alkohol w Białogardzie, którego mijam, to już tam Boga nie, nie, u niego to już Boga nie ma. Ostrożnie. Nie znamy historii jego życia, nie wiemy, jaki będzie koniec jego życia, kiedy będzie umierał i Chrystus jako miłosierdzie do niego przyjdzie. Nie wiemy. Ostrożnie z tymi ocenami. A uważajmy na to, żebyśmy czasem właśnie gdzieś się nie zagubili w tym naszym widzeniu Mesjasza. No i faryzeusze z tym prawem, oczywiście rację, tak. Prawo ma rację. sześćset przykazań faryzeusze wymyślili dla ludu. Biedaki chodzili, już nie wiedzieli, co mają robić. Ponad sześćset obowiązujących takich norm. Sięgnę trochę do kultury greckiej, gdzie jak oglądamy telewizji, sprawy dotyczą sprawiedliwości, prawa, wokandy sądowej, to jest pokazana bogini Temida, bogini sprawiedliwości. Oni rzeźbili Grecy ją, tam widać, takie winietki są zawsze pokazane na sądowych, jak idziemy do sądu, że ma kobieta przepasaną opaską oczy, żeby była sprawiedliwa, żeby, żeby, żeby była obiektywna. W jednym ręku ma wagę, a w drugim miecz, prawda? Znamy to. I specjalnie wywołałem ten obraz, żebyśmy teraz spojrzeli na krzyż.
I próbuję wam podpowiedzieć, dać odpowiedź, na jakiego Mesjasza czekają ludzie i my czekamy, jaki Mesjasz jest możliwy w odpowiedzi, którą sobie mamy po dzisiejszym naszym ćwiczeniu rekolekcyjnym dać. Czy tam jest jakaś opaska? Czy tam jest miecz w ręku? Waga? Roztrzaskane serce? Jeśli nie podprowadzimy swojego życia religijnego pod to rozwiązanie, pod tę odpowiedź, drugi, drugie miejsce do dawania sobie odpowiedzi jest z mojej prawej strony. Chodzę tam i oglądam ten piękny obraz, który na szczęście proboszcz wam tutaj w jakiś sposób no, przywiózł i, i on tam jest, ten Chrystus miłosierny. A Faustynka w tych trudnych czasach, to dlaczego woła tyle o miłosierdziu? Bardzo ważne jest, żeby wejść w ten obszar odpowiedzi Mesjasza, na którego czeka człowiek, który jest asymetrycznie wychylający się w stronę nas, ludków, żeby się ocalić, innych ocalać, lokować się w tym przebitym sercu. Przecież cały dzienniczek o tym mówi, ja zaledwie chyba sobie kilka fragmencików wypisałem na nasze rekolekcje. To tam modląc się skierowuje w codziennej modlitwie, pisze Faustynka, okreś, przyjmij nas do mieszkania najlitościwszego serca swego i nie wypuszczaj nas z niego na wieki. Cały świat lokowała w tym sercu, a w, a w sytuacjach pokus, które nam grożą, nie wchodź w targ z żadną pokusą, zaraz zamykaj się w sercu moim, mówi Chrystus do niej. To jest najczulsze miejsce, które nas ocala i ocala tych, których nosimy w naszych sercach. Nie chcę za was tej odpowiedzi dawać, tylko tak troszkę pokazałem kierunek odpowiedzi, bo inaczej trudno nam będzie nieraz z naszą wrażliwością, z tym, co przeżyliśmy już w życiu, z doświadczeniami, które mamy, ocalić siebie, a jeszcze nie zamyka to naszej misji chrześcijańskiej, bo my jesteśmy też odpowiedzialni za innych, za tych, który, do których wrócimy zaraz po tej mszy świętej do domu, którzy gdzieś tam mieszkają w domu naszego serca. Jeżeli się pytamy, jak im pomóc, to w tę stronę trzeba pójść. W stronę Boga, który się wyzerował.
który stał się zerem z miłości do nas. Grecki Kościół ma takie sformułowanie, przed którym zdębiałem, jakie pierwszy raz odkryłem, powtarzam je często. <clears throat> Manikoseros, oszalały z miłości Bóg do człowieka. To jest ta przestrzeń, która nasyci nas właśnie odpowiedzią właściwą i przestaniemy dryfować przy tych wszystkich konstruktach ludzkich Boga władcy, Boga getta, Boga prawa, niemiłosiernego. Ocalimy siebie, ocalimy innych. Amen.